Siemaneczko, z tej strony PizzaExplorator. Dzisiaj wjeżdża spaghetti carbonara. Miałem nagrać przed krojeniem, ale właśnie zacząłem krojenie. Tutaj w takie malutkie paseczki jedziemy z tym boczusiem. W boczusiu mamy tutaj niecałe 300 gram. No i do tego taka spolszczona wersja carbonary. Mamy tutaj dwa sosy, kilogram makaronu, tak jak ostatnio, i śmietankę, 18, 200 ml. Do tego jeszcze pewnie wejdzie woda do sosu. No i tyle. Tutaj zaczynamy zaraz smażenie. Chcę przygotować porcję 2,7 kg, ewentualnie 2,6, zależy ile tego jeszcze wyjdzie. Tak więc zobaczymy i oczywiście nagram proces ważenia. Pozdro. Siemanko, zaczynam proces ważenia. Sprawdzę jeszcze ile to micha waży. 1362. Dobra. Mam nadzieję, że makaron nie będzie aż taki tragiczny. Nałożę trochę. Naleję sosu. Później znowu kolejna wersja. Nie? Też tak myślę, że to chyba będzie najlepiej, nie?
Mhm. Tak.
Gdzie mogę to położyć?
No z tyłu za tym. Aha, nie wiem, czy to nie za daleko.
Ty chcesz boczku więcej, czy nie?
Nie.
Dobra. Elegancko. Pś, pś, pś. Idziemy stąd.
Już Czesterek biegnie. Się wkurzył.
O Jezu. Nie moje, ale gorący makaron. Ciekawe, czy starczy w ogóle mi tego jedzenia. Chciałem tobie jeszcze dać. Się każdy mi jeszcze pewnie. Ale gorący makaron strasznie, ja się kręcę.
No polewaj tym sosem.
Czekaj jeszcze kawałek. To się rozejdzie i tak. Wygląda apetycznie. Tylko ilość przerażająca, nie?
Mhm.
Idź mi stąd. Chodź. Chodź, chodź, chodź.
Wkurzył się.
Nie chcę się wkurzać.
Nerwowy.
Nerwowy rocznik. O, tak mi się przyklejają koty. Dobra, najwięcej na górę dam, nie?
Mhm.
Nie wiem, czy to się zmieści w tej misce.
Mi się wydaje, że ta jest większa niż tamta. No ale nie jestem pewien też, nie?
Boże, to jest... Ile? 2,5 kilo?
Mhm.
No grubo.
Właśnie na co dać.
Dobra, polej sosem.
Ja to lejemy, zobaczymy, ile wyjdzie. Tobie też boczku trochę zostawię, nie?
Dzięki. Jeszcze łycha. No jeszcze trochę.
Dobra.
2543.
Jeszcze trochę dalej. Dobra, jeszcze kilka dziś był. I końcóweczka produkcji. Jeszcze troszkę.
Masakra. No jest.
Idealnie.
2700.
Taka oto micha. Można pokazać od góry, jak to się prezentuje. Jeszcze podniosę to. Mało tego sosu trochę, co?
No już co? Nie będziesz chyba dolewał.
No nie. Dobra, jest ok. Można wyłączyć. A więc czas na challenge. Byłem pewny, że spaghetti carbonara wejdzie dosyć lekko, bo w zasadzie to jest podobna struktura jak spaghetti bolognese. Niestety tutaj troszeczkę się przeliczyłem. Jak będziecie mogli zauważyć, no nie jest to na pewno to tempo, które miałem podczas jedzenia spaghetti bolońskiego oraz no jakoś mega ciężko to wchodziło. Bardzo duża ilość makaronu, strasznie sucho. Boczek był trochę uciążliwy później już w jedzeniu, więc sami możecie ocenić, jak mi wyszło. Mam nadzieję, że w sobotę pójdzie mi lepiej, a w zasadzie mam jeszcze taką ciekawą niespodziankę, ponieważ do Gdańska jadę już w piątek i w piątek zjem z kolegą zapiekankę na pół. Kolega nie ma nic wspólnego z jedzeniem na czas, więc może być ciekawie. Zobaczymy, jak to wypali. Mam nadzieję, że nadgonię i uda się zjeść. W piątek będę w Gdańsku po godzinie 19, około 20, więc myślę, że 20, 21 ten challenge. Postaram się odpocząć, ile się tylko da, bo w sobotę na 13 jestem umówiony na kolejny challenge, calzone na pół. A więc Dużo wyzwań przede mną w weekend. Mam nadzieję, że wypalą lepiej, że te carbonara to tylko drobna pomyłka i weekendzik challenge wypalą dużo lepiej. A więc to wszystko ode mnie. Na koniec będziecie mogli zobaczyć jeszcze, ile udało się zjeść. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarze dla zasięgów oraz subskrypcji. Pozdro!
No siemanko, jestem po challenge'u. 35 minut, chociaż ostatnie minuty to już praktycznie nic jedzone nie było, jak mogliście zobaczyć. Wrzucimy to na wagę. Miska tam ważyła 1300 coś. Zostało nam 1600, więc niecałe 2,5 kilo zjedzone. Jak dobrze liczę, tak? Zabrakło może tam z 20 gram, 30 do 2,5 kilo. Ogólnie carbonara mega ciężko szła. Już od początku bardzo suche było, także myślę, że bolońskie spaghetti tutaj się dużo lepiej sprawdza. Ewentualnie mógłbym więcej sosu zrobić i więcej sosu po prostu polać, aniżeli tyle makaronu. Tak więc to tyle. Następny challenge prawdopodobnie w sobotę z pingwinem. Także do zobaczenia.